Trzy kropki. Liczę po staremu całkę nieoznaczoną. Zobacz, wszystko właściwie po staremu się robi to, co w nieoznaczonych. Jeszcze raz to powtórzę. A samo liczenie całki oznaczonej, całki oznaczonej to jest malutki jeden dodatek do całki nieoznaczonej, że wstawiasz dwie liczby do wyniku. Tak? A tak to po staremu wszystko przez części, podstawienie wymierne, wszystko robisz po staremu to, co się robiło w nieoznaczonych. Dobra, jak się robiło przez części? Robiło się taką szerszą tutaj, hmm, szersze pole sobie wydzielałeś, brałeś sobie coś za u i coś za v'. Tym razem nie tak zupełnie dowolnie jak przez podstawienie, tylko te u przemnożone przez v' musiało przemnożone musiało dać funkcję podcałkową. No to tu się narzuca, że do jednego koszyczka wrzucę ln x, a dru do drugiego x i wrzucę tak, że tu wrzucę ln x, a tu x. Czemu tak? Bo z tego się liczyło pochodną dalej, a z tego się liczyło całkę dalej. No i całkę z ln x, <laughs> mimo tego, że wygląda na to, że powinna być prosta, nie ma. Nie mam, przepraszam, nie mam w podstawowych wzorach, <laughs> we wzorach na całki podstawowe. Ogólnie no to jest, oczywiście, że jest, przez części się liczy, nawiasem mówiąc, tak? Natomiast całkę z x bezproblemowo policzę, dlatego to mi wymusiło taki wybór. Tu ln x, a tu x idzie. To razy to pomnożone z powrotem da tą funkcję podcałkową. To są wszystko powtórki czegoś, co powinieneś już wiedzieć. Pochodna z ln x jeden przez x ze wzorów na pochodne. Oczywiście, pod, tak, jeżeli założyłem, że powinieneś mieć podstawy całek nieoznaczonych, no to już nawet nie mówiłem, że pochodne, no to oczywiście w ogóle, tak, nie ma dyskusji, powinieneś umieć. Tak. Pociecha taka, że no tu nie będą jakieś szczególnie trudne pochodne. Całkę z x oznaczało się tak, odczytujemy z podstawowego wzoru na całki, to jest jedna druga x kwadrat. Z tego pochodną, z tego całkę. No i później cóż się robiło? Hmm. Mnożyło się najpierw to razy to, po tej przekątnej, pisało bez znaku całki i od razu już porządkowało, że tak powiem, kolejność. No nie, dokładnie kolejność w tym wyrażeniu. Najpierw idzie liczba, później potęga, a na końcu wyrażenie z argumentem, czyli ln x sinus x, tego typu rzeczy idą na koniec. Dlatego tu tak powstało coś takiego po przemnożeniu tego razy to. Później szedł minus, to bardzo ważny minus definicji i całka to razy to. Minus całka to razy to. To się zauważ w ogóle nie bawi. W pierwszym kroku to razy to, w drugim całka, całka z tego razy to. Tu kolejności <laughs> nie porządkowałem, zaraz uporządkuję. To już przepisuję, ten ogon się już wlekło do końca zadania, to już jest część wyniku. Minus jedna druga przez znak całki, prawda? jedna druga, a tu x, x kwadrat się skróci na krzyż, czyli zostanie x dx. No i całka z x dx powtórnie wykorzystuję elementarny, ten przepisuję, a tu wykorzystuję elementarny wzór na całki. Całka z x dx to samo to, to jest jedna druga x kwadrat to. Porządki, jedna druga razy jedna druga x kwadrat to jest jedna czwarta x kwadrat. Podkreślam, to jest wynik całki nieoznaczonej. Teraz się wracam do tych granic całkowania. E, no to znowu pamiętamy z tam <laughs> No nie wiem już, czy ze średniej, bo tak się program szybko zmienia, że nie wiem, nie wiem, czy to w średniej miałeś w ogóle. O, to jest stała matematyczna. E. Bardzo ważna, to jest pewna stała, tak? E, no, ciężko to tam wymierzyć, no. Może tak samo ważna jak liczba pi, no. W każdym razie E to jest jakaś liczba typu dwa, y, równa w przybliżeniu dwa przecinek siedem do pierwszego miejsca po przecinku. Czyli trochę mniejsza od pi. No i to jest liczba, traktuje się ją normalnie jak liczbę, tutaj wrzucę. No to wrzucamy. Najpierw za x pamiętamy górna granica całkowania, czyli będzie coś takiego za x minus dolna granica całkowania, czyli jedynka za x, czyli coś takiego. Tu przydadzą nam się te takie na tej <laughs> niby ściądze malutkiej karteczce wartości logarytmu. Logarytm naturalny z e, odczytujemy z nich, to jest jeden. Czyli tu będzie jedna druga e kwadrat razy jeden, czyli jedna druga e kwadrat minus jedna czwarta e kwadrat, tak. Nawias kwadratowy, zwróć uwagę, ten jest niepotrzebny, bo nic przed nim nie stoi. Nie? To jest tak jakby plus, czyli można go pominąć. Ja go piszę tak dla porządku, no, żeby było tak graficznie czytelnie, że w ten nawias wstawiam to, a później wstawiam to. Tak naprawdę ten nawias ten pierwszy kwadratowy jest niepotrzebny. A ten drugi już jest potrzebny. A czemu ten drugi jest potrzebny? Bo przed nim jest minus. I ten minus tu wpływa na całość, to co jest w nawiasie. Czyli ten drugi jest potrzebny, tak formalnie. Dobra. Tu sobie pozwoliłem od razu już policzyć w główce. Logarytm naturalny z jeden, z tej takiej mini ciągawki to jest zero, czyli ten cały składnik to jest zero, prawda? Bo jak to jest zero, to coś razy zero to jest zero. jeden do kwadratu to jest jeden, minus jedna czwarta razy jeden, minus jedna czwarta. jedna druga e do kwadratu minus jedna czwarta e do kwadratu to jest jedna czwarta e do kwadratu. No bo jedna druga czegoś minus jedna czwarta czegoś to są dwie czwarte minus jedna czwarta, czyli to jest jedna czwarta. Czy jakkolwiek to można zrozumieć. W każdym razie pół minus jedna czwarta to jest jedna czwarta. A tu minus i minus do oczywiście plus, stąd się wziął plus jedna czwarta. I podkreślam, znowu mam krzywą w tak... I znowu mam, <laughs> przepraszam, wynik w takiej krzywej postaci chciałem powiedzieć, tak? No, ale to jest znowu jakaś konkretna liczba. Jakby za e sobie wziąć jakieś dwa siedem tam z hakiem, bo wiadomo, że to jest niewymierna, razy jedna czwarta plus jedna czwarta byśmy doszli do jakiegoś, jakiegoś wyniku. Tak? Nie przyzwyczajamy się tutaj do okrągłych liczb. Wychodzi coś takiego i to jest liczba i to jest dobrze.